Ostatni mecz szóstej serii gier. Parkiet pierwszoligowy, starcie pomiędzy SWiP-em United a Bielszowicami. Także stawka tego meczu jest wysoka. I teraz gol, i teraz gol! Brol! Dawid Brol w tych niecodziennych okolicznościach. Piłka odbita, zaskoczony Knapik. I SWiP prowadzi 1-0. Bielszowice jak na razie mielibyśmy inaczej 2-0. Bocz. Bocz. Zagranie do środka! Tam pojawił się jak z mgły Kiełbowicz i pewnym uderzeniem z czuba pakuje piłkę do siatki. SWiP prowadzi 2-0. Mocne rozpoczęcie tego meczu w wykonaniu ekipy składu Węgla i Papy. Jak na razie tego Węgla z numerem 87. Widzimy drugą czwórkę na parkiecie. Baron, pusta bramka! Zagranie do Karola Blotko, który z najbliższej odległości zdobywa bramkę kontaktową. Łukasz Szyszka wypada z pościgu o darmową pizzę w pizzerii u Batmana, naszego sponsora tytularnego rozgrywek. 2-1 dla SWiP-u. Siebie pretensje. Roszer. Do prawej strony Todorski, broni Knapik, Roszer do pustej bramki! SWiP z powrotem, dwubramkowe prowadzenie. Pewny strzał Roszera dobił pod poprzeczkę. Uderzenie i z najbliższej odległości. Dawid Podlewski, szybko odpowiadają Bielszowice. 2-3. Łapią kontakt. Szymon Urbański wypada z gry o darmową pizzę. Mamy 108 goli w szóstej serii gier Katowickiej Ligi Halowej. Pizzeria u Batmana. Pychał Kiełbowicz. Ma chrapkę na drugiego gola. Wycofanie do Masiewicza! I jest gol! Znowu SWiP prowadzi dwoma bramkami. Piłka odbita od jednego z zawodników Bielszowic. Zaskakuje Knapika. Przechwytuje Bocz. Zagranie do środka, pusta bramka i jest dublet Kiełbowicza. 5-2 dla SWiP-u.
Niefrasobliwość w obronie przy rozgrywaniu piłki zawodników Bielszowic skutecznie wykorzystywał. Uderzenie. Wilk był pewny, że ta piłka zmierza obok bramki. Roszer. Do Bocza, świetna piłka. Bocz z czuba! Zaskakuje Knapika. SWiP powiększa swoje prowadzenie. Świetne zagranie Roszera. I świetne wykończenie Bocza. Jest na parkiecie Kępka, który jasno dał do zrozumienia, że takie uderzenia są bez sensu. I Kiełbowicz ma to, na co pracował. Hat-trick zawodnika z numerem 18. SWiP 7, Bielszowice 2. 102 Bocz do Masiewicza. Masiewicz sam szuka też swojego gola, swoich trafień. Wykłada piłkę Boczowi. Pewne uderzenie w okienko bramki. SWiP pędzi, SWiP się nie zatrzymuje. Cały czas dokłada węgla do tej lokomotywy. Wieczorkiewicz. Prosto pod nogi Roszera. Roszer. Ładnie to zrobił Roszer. Bocz! Pewnie kończy tę sytuację. Uderzenie po krótkim słupku. Była moc, była precyzja. SWiP wyciąga z tego worka. Przechwytuje Bocz. Idzie Kiełbowicz i Kiełbowicz do pustej bramki z czwartym golem. On pragnie znaleźć się w drużynie tygodnia. Choć mamy przypuszczenia, co się stanie z tą darmową pizzą. Teraz dobry przechwyt Wieczorkiewicza. I piękny gol. Trzeba to powiedzieć. Ładnie przymierzył, techniczna podcinka. Zaskakuje Wilka. Uderzenie Bocza wybite z linii, ale prosto pod nogi Brola, który Załadował pod ladę. Wynik dwucyfrowy już bodajże. Zagranie to Todorskiego. Todorski, Todorski! Ależ wykończenie Łukasza Todorskiego. Andrzeja Todorskiego oczywiście. Ale ludzie pamiętają nazwiska, a nie imienia. Andrzejów jest Wieczorkiewicz. Wieczorkiewicz, dużo przestrzeni, Wieczorkiewicz! Nikt nie doskoczył do zawodnika Bielszowic. Ten wyłożył sobie sam piłkę, przymierzył, uderzył i nie dał żadnych szans bramkarzowi Swipu. 119. bramka szóstej Broni Wilk. Kępka, Kępka nie najlepiej. Kępka jest już myślami przy świętowaniu tej wygranej. Uderzenie! Nie ma darmowej pizzy u Batmana dla kogokolwiek. Wieczorkiewicz po raz kolejny uderzeniem spoza pola karnego zaskakuje Artura Wilka. Ma patent na Tormana składu Węgla i Papy. Baron po rykoszecie zdobywa swojego gola. 12-6, tak? Otwarty mecz. Dobrze, Bocz popracował. Ostatni gwizdek tego meczu. Skład Węgla i Papy wygrywa 12-6 nad Bielszowicami i zgłasza swoją gotowość do podążania w kierunku strefy medalowej pierwszej ligi. Nikt nie wygrał konkursu na darmową pizzę u Batmana. Niewiele brakło. 2 gole różnicy. Można powiedzieć, że Wieczorkiewicz zabił ten konkurs w końcówce.
Dziękujemy, że byliście z nami przez całą niedzielę, przez całą sobotę. 10 spotkań, 10 dużej porcji emocji i widzimy oraz słyszymy się już za tydzień.